Jesteśmy w Dzierżoniowie, w Dzierżoniowskim Ośrodku Kultury. Mamy spotkanie ZIT-u Południowego. Ja może ten skrót powiem, co to jest. To jest obszar zintegrowanych inwestycji terytorialnych w tym perspektywie programowej 2021-2027. Czyli generalnie możemy powiedzieć, że jesteśmy z przedstawicielami trzech powiatów: dzierżoniowskiego, ząbkowickiego, kłodzkiego, wszyscy wójtowie, burmistrzowie, starostowie i dyskutujemy właśnie na temat programu regionalnego, który jest teraz w trakcie uzgadniania z Komisją Europejską, z Rządem Europejskim. Ten program jest przygotowywany przez Zarząd Województwa Dolnośląskiego i ZIT to jest jeden z elementów tego programu. To są środki, które mają być przeznaczone właśnie dla tych naszych trzech powiatów do dyspozycji między nami na nasze najważniejsze inwestycje.
Wiele pracy wykonaliśmy po to, żeby wykorzystać środki europejskie dla naszych mieszkańców. Więc mam nadzieję, że jesteśmy już tak naprawdę na fazie końcowej tych dokumentów, porozumień, tak żebyśmy mogli już właśnie wdrożyć już w naszych samorządach tak naprawdę projekty, które mają być finansowane ze środków Unii Europejskiej.
Mamy wykonawcę strategii dla naszego ZIT-u, która takim elementem jest prowadzącym jakby nas przez te kolejne lata. Będziemy mieli członka Zarządu Województwa Dolnośląskiego, prezydenta Wałbrzycha, który nam powie, jak ten ZIT funkcjonuje w tamtej części naszego regionu, a my jesteśmy nowym ZIT-em. Tamten ZIT wałbrzyski już w tamtej perspektywie programowej funkcjonował i był jednym z takich najlepszych chyba w Polsce, ale też gdzieś tam w Europie był pokazywany jako przykład. Więc chcielibyśmy się przygotować do tego momentu, jak już te środki będą, będziemy tymi środkami dysponować, tak żebyśmy po prostu robili to sprawnie, rzetelnie i żebyśmy po prostu pokazali, że też w Dzierżoniowie, w Ząbkowicach i Kłodzku świetnie się dogadujemy i tymi pieniędzmi się jesteśmy w stanie sprawiedliwie podzielić.
Wpisaliśmy kilka projektów, które mają jakby pomóc w zmianie Ząbkowic, w modernizacji. To jest między innymi kwestia energetyczna, czyli jakby wszystko, co jest związane teraz tak naprawdę bardzo potrzebne, czyli ograniczenie energii. Do tego jest trochę rewitalizacji, to też ważny proces w takich miastach starej zabudowy. Do tego jest trochę rekreacji. Mówimy w tym przypadku o otwartym basenie, bo kryty basen już mamy zrobiony, więc jest kilka takich projektów, które będą służyć mieszkańcom.
Przede wszystkim rewitalizacja, modernizacja obiektów użyteczności publicznej, no i termomodernizacja, tak aby zmniejszyć zapotrzebowanie na energię budynków użyteczności publicznej.
To każdy samorządowiec chyba powie w Polsce, że bez środków zewnętrznych, przede wszystkim unijnych, ale również z KPO, nie ma rozwoju dla samorządu.
My już współpracujemy właśnie w ramach tych trzech powiatów od w zasadzie 10 lat. Mieliśmy w tamtej perspektywie inne instrumenty, tak zwane OSI, i też dogadywaliśmy się w 99% te nasze uzgodnienia były respektowane. Także to jest oprócz tego, że mamy możliwości właśnie pozyskiwania tych środków dla naszego ZIT-u, to jest też taka forma integracji, bo nie tylko w ramach samorządów powiatu dzierżoniowskiego, ale właśnie w tych trzech powiatach myślę, że jesteśmy w stanie wypracować takie rozwiązania, które spowodują, że w zasadzie w Kłodzku będzie trzeba zrobić jakąś inwestycję. Wtedy my nie będziemy tego powielali, będziemy starali się u nas czy w Ząbkowicach w innej jakby branży, w innej dziedzinie te inwestycje prowadzić, tak żebyśmy sobie tych pieniędzy, których nie za wiele tak naprawdę będzie, nie podbierali, tylko podzielili się nimi sprawiedliwie.
Porozumienie między nami jest. Wiele miesięcy już pracujemy jako samorządy naszych trzech powiatów, czyli powiatu ząbkowickiego, dzierżoniowskiego i kłodzkiego. Porozumienie jest bardzo dobre, dlatego że robimy to wszyscy dla naszych mieszkańców. I każdy, kto chce dobrze dla mieszkańców, jakby czuje też potrzebę porozumienia się. A są momenty, gdzie mamy różne ewentualnie zdania, ale tak naprawdę cel przyświeca nam jeden: zmianę naszych samorządów na to, żeby były jeszcze lepsze.
Staram się tymi inwestycjami podzielić, tak? Staram się wybrać rzeczywiście te inwestycje, które dla każdego miasta są najważniejsze i zrobić to w taki sposób, aby był wilk syty i owca cała. Zawsze jest to pewnego rodzaju proces długi, ale zawsze kończy się on z pozytywnymi rozwiązaniami dla nas wszystkich. Czasami tak bywa rzeczywiście, że mamy różnego rodzaju inne wizje, ale zawsze staramy się spotkać pośrodku i wybrać ten najlepszy, środkowy, optymalny kierunek.
Mamy 28 podmiotów, czyli 28 wójtów, burmistrzów, prezydentów. Wiadomo, że każdy ma jakieś swoje opcje, czy to społeczne, polityczne, niektórzy są niezależni. No i żebyśmy ten ZIT po prostu prowadzili w dobrym kierunku, musi być jednomyślność. Także nawet jedna osoba, jak nie podpisze dokumentu, wtedy ten dokument jest nieważny. Także pomimo tego, że są różne różnice, tak powiem, to dogadujemy się na tą chwilę i mam nadzieję, że tak zostanie do końca.